Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś trochę o moim kominku. Co tu się porobiło? Mamy paliwo pewnej firmy, ale na szczęście się skończyło i wymieniamy na coś innego. Kamienie w środku kominka zrobiły się czarne. Się wszystko obkopciło, ale to będzie wina paliwa, biopaliwa, co mieliśmy przedtem. Teraz kupiliśmy nowe i zobaczymy, jak to będzie się sprawować. W środku też troszkę tam się obkopciło. Olej, czy te paliwo grzało bardzo ładnie. Płomień był też bardzo ładny. Grzał fajnie. Temperatura się zrobiła taka, aż tu gładź popękała. Będzie wszystko trzeba to zrobić. Ten obraz. Czasami było trzeba go zdjąć, bo płomień wychodził poza kominek i mógł się zapalić. No dobra, wyciągnę te kamienie teraz. Spróbuję jakoś je doczyścić. Nalejemy nowego paliwa i zobaczymy, jak się rozpali i jak to będzie wyglądało. Dobra, zabieram się za czyszczenie. Wkładam kamienie, zalewam paliwem i rozpalamy. Po wyciągnięciu <clears throat> szyby ochronnej tak wyglądają kamienie. Nie wiem, czy to tak u każdego jest, czy tylko u mnie. Zobaczmy ten. Następny. Jest ich sporo. I to jak widać jest brudne, czarne, ale tego nie ruszę, bo nie wiem, czy doczyszczę to. Dobra, zamykam to czyścić i działamy dalej. Dobra, kamienie już wyczyściłem zwykłym płynem do mycia naczyń, gąbką. Wyszło to w miarę. Tu też to trochę przeczyściłem. Nie brudzi, to jest już po prostu tak od temperatury. Dobra, teraz nalejemy paliwa Tu nie wiem, czy to, nie wiem, jak to się w ogóle nazywa, tam w środku ta wata czy coś. Wypełnienie tego, czy też nie powinno być wymienione co jakiś czas. Muszę poszperać w internecie i zobaczyć, może gdzieś znajdę. To kupię i wymienię. Tu mamy takie specjalne włoski. One fajny efekt dają, jak się nagrzeją. Dobra, teraz naleję nowego paliwa. Rozpalimy i zobaczymy, jaki da nam płomień i jak będzie grzało. Dobra, bierzmy się za nalewanie. Paliwo już mam ładnie wlane. Tu wlewam takim lejkiem. A co do tych włosków tu, to to się nazywa anielskie włoski. To można sobie kupić na różnych tam stronach internetowych i fajnie daje efekt, ale zaraz zobaczycie sami, jak to będzie działać. Muszę ładnie je tu ułożyć, zapalić i o. Teraz założymy szybę i zobaczymy, jak ten nasz nowe paliwo będzie się sprawowało. Teraz na razie jeszcze słabiutko jest, bo to powinno się jeszcze rozgrzać i będzie, mi się zdaje, że będzie ok. Dobra, zakładam szybę i zobaczymy, jak to grzeje te nowe paliwo. Tak to wygląda po założeniu szyby na nowym paliwie. Zaraz podejdziemy do termostata i zobaczymy, jaka jest temperatura i po godzinie czasu, jak to grzeje. Teraz mamy tu temperaturę 20 stopni i 8 kresek. Zobaczymy za jakiś czas, ile to będzie. Zgasiłem światło, żeby to miało lepszy efekt, ale jeszcze jest na dworze widno i rozpala się dosyć ładnie.
Coraz ładniej się rozpala. Płomień jest dosyć wysoki, ale jeszcze jak na razie nie wychodzi poza kominek. Obraz. Widać, że od ściany odszedł troszkę, bo temperatura go odsuwa. Ale za chwilę jeszcze Wam coś pokażę, co mamy w planach do zrobienia.
Jedzie tutaj z jakimiś szybami. Co to za jadwiedzień? Obraz pełny
Oto jest nasz nowy nabytek. Mamy w planach go zamontować w miejsce, gdzie jest ten biokominek włączony, podłączony. To jest kominek 9,8 kW. Będzie on zamontowany w tym kominie. Będę musiał tam rozebrać trochę ścianę i zamontujemy go na drewno. Zobaczymy, jak będzie się ten kominek tam sprawował. Tu jeszcze dokupiliśmy taki radiator, żeby oddawał nam ciepło z tego. To podłączenie do rury. Kominek będzie troszkę inaczej zrobiony niż normalnie, bo będzie stał w środku w kominie, ale to innym razem będziemy go montować i zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Pomyślimy też może jakieś rozprowadzenie ciepłego powietrza na górę, na pokoje. Wszystko jest do zrobienia. Dobra, idźmy teraz tam do naszego biokominka, zobaczymy, jaką tam temperaturę nam już zrobił i jak się pali. Ten kominek będziemy montować go tu, tylko najpierw trzeba wymienić kanapę, bo już nie może stać w tym miejscu, musi być jakaś inna kanapa. Tu będzie trzeba to wszystko, cały przód rozebrać, praktycznie do samej góry i wjechać tym drugim kominkiem w komin, do środka. Temperatura po 15-20 minutach około 25,2 stopnia. Ładnie się nagrzewa. A tu nadal nam się pali ładnie. Jak macie jakieś pytania, proszę pisać, chętnie odpowiem.
I to by było na tyle na dzisiaj. Zostaw łapkę w górę, jak filmik się podobał, suba, żeby nie przegapić kolejnego mojego odcinka. I zapraszam też na moje poprzednie filmy, które mam zrobione. I do następnego.